Bardzo często zawodnicy gloryfikują wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, co nie do końca jest jakby według mnie adekwatne, ponieważ zwróćcie uwagę, że w momencie, gdy wybijecie cios, no to nie bijecie ciosu w ten sposób, taka, taka jest płaszczyzna, można powiedzieć, działania wyciskania sztangi na ławce płaskiej, tylko bijecie go bardziej pod kątem takim, można powiedzieć, wznoszącym. No i to bardziej się przełoży do tego, że wyciskanie sztangi na ławce skośnej będzie no, skuteczniejsze po prostu do budowania siły eksplozywności pod kątem budowania siły ciosu. Jakie to ma przełożenie na siłę ciosu i warto sobie po prostu wdrożyć właśnie wyciskanie na ławce skośnej, nie do końca na płaskiej, jeżeli zależy wam właśnie na poprawie siły ciosu.